Tak, moi mili twardziele i ludzie z tytanu. Wieje dzisiaj, chociaż troszeczkę jakby ustało, ale też popadało. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest cyfra 22. Mamy już 22 półmaratony w challenge'u za sobą. Moi mili twardziele i ludzie z tytanu. Dzisiaj tematem odcinka będzie pomiar czasu. Pomiar czasu na zawodach i także pomiar czasu podczas tego mojego challenge'u. Pomiar czasu na zawodach zawsze dostaje się wynik czas brutto i czas netto. Czas brutto to jest podawany czas od momentu wystrzału startowego do momentu przekroczenia linii mety przez danego zawodnika. Czyli stoisz gdzieś dalej, no parę sekund, parę minut nawet później wystartowałeś, to jest twój czas brutto. Ten, kto stał na pierwszej linii startu, będzie miał zarazem swój czas netto równy czasowi brutto. Natomiast tłumaczę, czas netto to jest twój osobisty czas od momentu przekroczenia linii startu, gdzie jest sczytywany twój chip, do momentu linii mety. I my jako amatorzy jesteśmy zwykle zainteresowani czasem netto. Nie interesuje nas brutto, bo chcemy wiedzieć, ile czasu trwał nasz indywidualny bieg. Amatorzy podczas biegów używają różnych czasomierzy, zegarków różnego rodzaju. W każdym zegarku jest generalnie taka funkcja jak autopauza lub można sobie ręcznie zapauzować czas. Ja tego nie robię, szczególnie teraz podczas trwania tego challenge'u. Każdy mój bieg jest realnym czasem od samego startu do samego końca. Czy zdarzą się po drodze jakieś fizjologiczne potrzeby, czy cokolwiek innego, jest to całkowicie liczony cały ten czas. To tak krótko o czasie, który szybko mija, a broda rośnie. Miłego dnia i pamiętajcie, bądźcie twardzi, jak zresztą jesteście.